Witaj w unboxingu radia kuchennego Blaupunkt KR12SL. Jest to dosyć popularny model radia do kuchni, ostatnio zastąpiony przez model KR14BT z możliwością połączenia Bluetooth. Zobaczmy, co mamy w zestawie tutaj. I na wstępie, ja nie będę tego rozrywał. To są plasticzki. To radio może być, ono zarówno może być podstawione na podstawce, jak i zamontowane do zabudowy. I tutaj właśnie mamy ten zestaw śrub oraz plasticzków do montażu do zabudowy. W dalszej części, tak, tutaj będzie już zestaw jakby wszystko w jednym. Ok. Gdzie tutaj mamy? Tutaj. Zobaczmy, jak nam się prezentuje to radio na żywo. Wygląda ono tak. Wykonana naprawdę fajnie. Tutaj mamy typowy w radiu kuchennym timer, regulacja głośności, przyciski fajnie, fajnie działają. Antena w postaci przewodowej. Tutaj mamy wejście na dodatkowe baterie. One nie służą oczywiście do zasilania radia, tylko do, tak jak w radiobudzikach, do zachowania pamięci. I na dole, jak widać, mamy dwa głośniki i tu jest wspomniana wcześniej podstawka. Ok, zobaczmy, czy coś jeszcze nam zostało w zestawie. Klasyczny zestaw, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi. Jeśli jesteś zainteresowany tym radiem, link do niego znajdziesz w opisie filmu.